Przyznajcie się, ile razy oglądając Instagrama zatrzymaliście się na poście, gdzie była widoczna dziewczyna, która odpowiadała waszym gustom? No dobra, mi nie musicie, ja się domyślam. Jeżeli nie chcecie się przerazić, jak bardzo internet oszukuje, to uprzedzam, nie oglądajcie tego odcinka. Jednak kusi obejrzeć, co? W ogóle to się chyba nie przywitam. Także witajcie widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba i skoro jesteśmy przy temacie Instagrama, to możecie także wpadać na mojego, do którego link jest w opisie, a nazwa wyświetla się teraz na ekranie. Ostatnio w internecie zrobiło się głośno na temat pewnej japońskiej motocyklistki, która na Twitterze znana jest pod nazwą Azusagakuyuki.
あずさがくゆき。
Dobrze, nie będę się tutaj bawił w naukę japońskiego, ale tę influencerkę możecie widzieć teraz na zdjęciach. Otóż podobno została bardzo polubiona przez internautów. Nikogo chyba ten fakt nie powinien dziwić, że internauci polubili drobną dziewczynę na motocyklu. W końcu płeć piękna w mniejszym stopniu interesuje się motoryzacją niż ta płeć bardziej brzydka. Jednak jak się okazało, to nasza młoda motocyklistka okazała się być starszym panem z długimi włosami.
僕らの知ってる、そうやさん、これなんですけど。この人ですよね。
I w sumie nikogo by może taka pomyłka nie dziwiła, ale przecież na zdjęciach wyglądał na młodą i atrakcyjną kobietę i to nie tylko ze względu na swoje długie i gęste włosy. Jednak jak czytamy w artykule na stronie ścigacz.pl, mężczyzna przyznał się do oszustwa, a nawet zaprosił dziennikarzy do domu i pokazał, jak używa programów FaceApp i Photoshop, aby zmienić swoją twarz i nadać jej kobiecy wygląd. FaceApp oferuje użytkownikom funkcję, która zmienia ich płeć na przeciwną za pomocą kilku gestów na ekranie, co sprawia, że przekręt jest aż zbyt łatwy do przeprowadzenia. Pewnie teraz zastanawiacie się, jak internauci to odkryli i po co ta cała internetowa przemiana. Mężczyzna został zdemaskowany, gdy dziennikarze z japońskiego programu Monday Late Show postanowili śledzić influencerkę. Jak przyznaje sam lub sama, dzięki Google,
あずさがくゆき。
Proszę.
to proces upiększenia podobał mu się tak samo jak przyrost obserwujących na Instagramie. Ale to nie koniec historii, ponieważ ten nieco starszy pan podejmował także współpracę jako influencerka, z których czerpał zyski. A firmom, któremu takie współprace zleciły, niekoniecznie może się podobać ten fakt, że ten pan posiada dwie osobowości. Miejmy jednak nadzieję, że nie reklamował on kremów do odmładzania. Przyznajcie, nie będziecie już teraz na każdą dziewczynę na zdjęciu patrzeć tak samo, prawda? Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie 500 łapek w górę, a może jeszcze jutro, ewentualnie pojutrze wrzucę nowy odcinek. Trzymajcie się ciepło, cześć!